Siema, to ja dzisiaj wam pokażę, jak zepsuć licznik nieprawdziwe subskrypcjami. A więc BREVI 0, jak będzie się nazywał najdłużej? Ja robię różnymi, tak randomowo. Widzimy się, kiedy ja to zrobię. Jak coś ja to zrobiłem. Bardzo was proszę, żebyście byli mili, ale trzeba zhakować to. Subskrypcje to nie jest prawdziwe. I po prostu, no wiecie, no nie zapomnijcie o łapce i subskrypcji. Przyda mi się <laughs> na coś. A więc możemy zacząć. 0 sekund i lecimy. Leci tak. Liczby są bardzo dużo. Dużo, dużo, dużo. I w taki sposób się psuje to. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie o subskrypcji. No i też możemy najdłuższy notatnik. Ta linia jest bardzo... Ja chcę jak najwięcej linii. No. I dziękuję za oglądanie. Elo.